Uwaga, kolejna perełka na jesienne wieczory. Zestaw do mikrodermabrazji. Co to jest, dla kogo i z czego się składa? Zestaw składa się z dwóch kosmetyków. To jest peeling z kryształem korundu, mocno zmielonym, który przepięknie szlifuje skórę, oraz serum, które zmniejsza widoczność porów, łagodzi, koi po zabiegu. Jest to zestaw do mikrodermabrazji domowej. Wystarczą dwa kroki, które trwają naprawdę 3 minuty i Twoja skóra odzyska blask, koloryt. Na czym polega mikrodermabrazja? Mikrodermabrazja polega na zdzieraniu zrogowaciałego naskórka, żeby nowa, piękna, świeża, młoda skóra mogła być odsłonięta. Mikrodermabrazja pomaga w zmniejszeniu porów, zmniejszeniu widoczności blizn, zmarszczek, linii, które powstają z wiekiem, ale również do zmniejszenia widoczności przebarwień skóry. Kiedy stosujemy? Ja uwielbiam i preferuję do stosowania wieczorem, przed pielęgnacją już na noc. Znajdź sobie 3 minuty czasu na poprzebywanie ze sobą. Mikrodermabrazja, polecam, możesz u mnie wypróbować, możesz zamówić. Jest to prawdziwa perełka na jesienne wieczory. Napisz w komentarzu mikro, dowiedz się szczegółów, skład, stosowanie, wszystko, co Cię interesuje. A może już chciałabyś zamówić i rozpocząć swoją pielęgnację specjalistyczną? Czekam na Ciebie. Wszystkie kosmetyki są dostępne u mnie. Zapraszam.